Nie zaczyna się specjalnie dobrze, bo pada. Ja nie wiem, czy to był dobry pomysł. Tak jak mówię, czarnowictwo, przeziębione. To się powinno leczyć. Także tego. Chciałam chodzenia w deszczu. No to mam chodzenie w deszczu. Na szczęście nie w lesie, nie po błocie. Hej, to Gabi. Przez cały ten deszcz nawet się z wami nie przywitałam. Musicie mi wybaczyć, to naprawdę nie był mój dzień. Tak czy inaczej, zabieram was w dwa miejsca. Pierwsze to Góra Wysokie, gdzie czeka na nas kontrowersyjna nowa wieża widokowa, a drugie to wysiedlona wieś Żydowskie. Tak całkiem przy okazji upewniłam się również, ile światła dla GoPro to za mało światła. No cóż. Wysokie to dla mnie trochę wyzwanie. Szlak nie jest długi, ale dość stromy. Na pewno tego nie będzie widać na kamerze, ale jest dość stromy, krótki, stromy. I to nawet nie chodzi o to, że mogłabym nie wyjść, bo wyjść to wiem, że wyjdę. Tylko ze schodzeniem. Trawa jest mokra. Ja mam wprawdzie buty odpowiednie na pogodę, wypróbowane, które mi się nie ślizgają. No ale wciąż. Jakby się tak zastanowić, to dla mnie teraz wszystko jest wyzwaniem. Trochę rehabilitacji chodzenia tyłem. Wcale nie jest takie proste, <laughs> jak się wydaje. Po takich urazach jak moje. Szczególnie dla kolan. A wychodzić z takimi widokami. Pięknie, ale na parujący las raczej nie mam zbyt wielkiej nadziei. Cała Dolina Żydowskiego.
Te ławeczki w drodze na Wysokie to dla mnie nowość. Jak byłam tu ostatnim razem, to tego nie było. Ale w pogodny, ciepły dzień, kiedy nie są mokre, no to są w super miejscówkach na chwilę odpoczynku i popodziwiania widoków. Także super. A my idziemy dalej. Jeszcze nam kawałeczek został do szczytu. No to rośnie tutaj od cholery kani albo muchomorów. Ja nigdy nie wiem, ale wiem, że jeden albo muchomor, albo kania ma kołnierz ruchomy, a w środku jest pusta. Tylko problem polega na tym, <laughs> że nie wiem, który. To raz. A dwa, jesteśmy na terenie Parku Narodowego, więc nawet jakbym wiedziała, to nie mogę tego zabrać. Pamiętajcie o tym. No śliczne. O, i pieczarki. No i te kanie. Tam, tam, tam. Na całej tej polanie. Pani Kania, czy pan muchomor?
No to wysokie mamy zaliczone. Schodzimy teraz do Żydowskiego. Popatrzcie na te wszystkie kolory drzew. Tam na polanie. Kurczę, nie będziecie tego tak widzieć. Tam na polanie są dwa drzewa koło siebie. Jedno jest takie żółte, a drugie już jest czerwoniutkie. No przecudnie to wygląda. Wieża na Wysokim to dość nowy nabytek w tym miejscu. Nie została też specjalnie ciepło przyjęta. I z jednej strony rozumiem, polana jest otwarta i wieża widokowa jeszcze taka jednopiętrowa, no to średnio. Ale tak naprawdę z linii ziemi nie widać wszystkiego, szczególnie po tej jednej stronie. No tam już z tego piętra tak, więc czy miało sens, czy nie miało? Ja tam się cieszę, że takie rzeczy się dzieją w Beskidzie Niskim. Cieszę się i nie cieszę. To kolejny temat na dłuższą rozmowę. Fajnie, że się wreszcie troszeczkę Beskid Niski rozwija. Z drugiej strony boję się, że w którymś momencie zakochamy ludzi w nim tak, że stanie się to, co z Bieszczadami. Zostanie zadeptany, skomercjalizowany, co absolutnie nie odbiera piękna Bieszczadom. Natomiast ta dzikość, której ja na przykład szukam, no, została zatracona. Chociaż myślę, że nie wszędzie. Mam nowe wtyki, więc może zabiorę was w te Bieszczady, których jeszcze nie znacie. Tutaj będziemy szli do Żydowskiego, ale ja się jeszcze wrócę, ponieważ chcę wejść na jeszcze jeden punkt widokowy. Mówiłam, że tu widoki. A tam byliśmy. Wysokie.
A teraz zejdziemy na dół i pójdziemy kawałeczek tą drogą, którą widać przez Żydowskie. Być może do Ciechani, chociaż na Ciechanie mam zaplanowany osobny film, ale może jeszcze Wam coś o tym opowiem troszkę później. Schodzimy do Żydowskiego. Jest stromo. Dla Was to może się wydawać śmieszne, ale dla mnie to naprawdę jest problem. Już nawet nie problem z samym schodzeniem, bo mój piszczelowy przedni przez ten miesiąc rehabilitacji naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. Tylko ja mam czarnowictwo przeziębione wręcz. Ja już widzę, jak ja fikołka tutaj strzelam, bo się na czymś pośliznę. I upadam właśnie na tą nogę operowaną. Tam się wszystko rozrywa. Mam całą historię od nowa. Tak jak mówię, czarnowictwo przeziębione. To się powinno leczyć. Nie do końca jest jasne, kiedy właściwie można określić początki wsi żydowskie. Dla jednych jest to wiek XVI, dla innych jeszcze wcześniej, tyle że pod inną nazwą Żydowice. Z określeniem pochodzenia samej nazwy również nie jest tak prosto, a więc do pewnego momentu żydowskie to jedna wielka zagadka. To, co wiemy na pewno, to to, że przez wieś szedł szlak handlowy prowadzący do Bardejowa i Preszowa. W 1849 roku to tędy również szły wojska carskie na pomoc Węgrom w stłumieniu powstania. I chyba nikogo nie zaskoczę, że to okres I wojny światowej ponownie, jak to już w tych historiach wysiedlonych wsi bywa, okazał się przełomowy. Wielu mieszkańców żydowskiego wtedy ucierpiało, a ich liczebność znacznie się zmniejszyła. W okresie międzywojennym mieszkańcy żydowskiego przeszli na prawosławie. W tym krótkim okresie w tej małej wsi stały i to obok siebie aż trzy świątynie. Niestety jakiekolwiek ślady zachowały się tylko po jednej. Druga wojna światowa to oczywiście operacja dukielsko-preszowska. Niemcy bronili się na tych terenach aż do stycznia 1945 roku. Wieś została doszczętnie zniszczona, dosłownie nie było do czego wracać. Część z ocalałych wyjechała na tereny sowieckiej Ukrainy, inni doczekali tu akcji Wisła. I tak oto nastał kres żydowskiego. Zawsze myślałam, że domy stały tutaj po obu stronach drogi, ale to było moje głupie myślenie, bo domy stały po obu stronach, ale pomiędzy potokiem. Tutaj niżej płynie potok I domy były usadowione po jednej stronie i po drugiej stronie. A tutaj były pola. Dalej już działał tu tylko PGR z pracującymi w gospodarstwie więźniami. Przez chwilę był tu też stok narciarski na zboczach Wysokiego, jednak trudności w dostaniu się tu w okresie zimowym skutecznie zabiły ten interes. W 1995 roku tereny te dostały się pod opiekę Magurskiego Parku Narodowego i tak jest do dziś. We wsi nikt nie mieszka, jednak znajduje się tu stacja badawcza Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Dobra kochani, ja będę wracać. Myślałam, że dojdę sobie do Ciechani, ale jak mówię, na Ciechanie jeszcze przyjdzie czas i nie można tak po prostu zwiedzać. Trzeba ją zwiedzać z przewodnikiem i można to zrobić w każdy weekend. Z tym, że trzeba się zapisać i musi być przynajmniej 10 osób. Więc do końca października jest jeszcze czas, bo to jakoś okresowo jest tylko. Więc wtedy Was do Ciechani zabiorę. A ja wracam, bo nie za dobrze mi się dzisiaj chodzi. I bolą mnie kolana, i bolą mnie biodra, i boli mnie kręgosłup. <laughs> Starość po wypadku, po operacji. Nie wiem. Może mam taki dzień po prostu. Więc powoli sobie będę wracać. Tutaj wciąż widoczki mam przecudne. No i co? Widzimy się przy samochodzie na podsumowaniu. Dzisiaj nie będzie nawet 10 km. No, doczłapałam do 8 km. Ale jak wspominałam, nie za dobrze się dzisiaj czuję, coś mnie wszystko boli. Wszyscy zaskoczeni, że tutaj nie da się bardziej przejechać już. Dobra. Do następnego. Pa, pa.